Bo nierówno.
Jesteśmy w najstarszej na świecie Medinie z naszą wycieczką teraz. Proszę zobaczyć, jakie tutaj są wąskie uliczki. Wszystko, co ludzie muszą stąd wywieźć albo wwieźć, to się dzieje na osiołkach. Na pewno je też tu zobaczymy. Jesteśmy teraz w Fezie. Tutaj jakieś rusztowania. No jakbyśmy się tu mieli mijać jeszcze z osłem załadowanym, to ja nie wiem.
Lewo, w lewo.
Pięknie tu jest. Tak jak mówiłam, bardzo wąsko. Ciężko będzie nagrać filmik tutaj, ale bardzo chciałabym to pokazać, jak to tu wygląda.
Todas las cosas es más caro.
Chociaż najlepiej jest to zobaczyć na własne oczy. Figi, daktyle, oliwki. Bardzo często się tutaj właśnie kwasi, tak jak pani przewodnik mówi. Cudowne miejsce, w ogóle jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Jestem pierwszy raz w Afryce. Ludzie są mili, machają do nas, witają nas. No wiadomo, są takie zaczepki, no bo oni chcą zarobić, nie ma się im co dziwić. Chociaż trochę postaram się tutaj tego życia w tej Medinie najstarszej, zamkniętej dla ruchu całkowicie kołowego. Tutaj już nie musimy uważać na te skuterki, na motory, tylko właśnie osiołki. Za bardzo nie mogę fotografować ludzi, bo oni sobie tego nie życzą, bo uważają, że w ten sposób zabieramy im duszę. Bardzo tutaj właśnie jest ta wiara w duchy. Nawet wielbłądzinę można tu kupić.
Niesamowite to jest, naprawdę niesamowite. Całkiem inny świat. Żyją sobie tutaj na spokojnie, na luzie. Samowystarczalni. Nikt im nie mówi, co mają robić. Wszędzie świeże owoce. To mięso, które tutaj widać, ono zostanie dzisiaj sprzedane. Bardzo sobie tutaj tego pilnują właśnie. Starego mięsa tutaj nikt nie będzie jadł. Słodycze, których później sobie też popróbujemy. Ale tam są kury.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Polonia, tak. Tak jak mówiłam, są bardzo mili. Witają się z nami, od razu wiedzą, że to Polska. Tutaj jeszcze wszystko odbywa się tradycyjnymi metodami, farbowanie ubrań. Piękne są te sukienki, ja sobie już taką zakupiłam, bardzo się fajnie w niej chodzi. Przepiękne wyroby, przepiękne.
Tam takie zdobienia.
This one is occupied by students. No visitors allowed to go in.
Przepiękne są te lampy, w ogóle te wyroby. Cudowne, naprawdę, cudowne rękodzieło. Pani przewodnik mówi, że rzemiosło na najwyższym poziomie tutaj jest.
Attention. Attention.
Skupi tutaj wyrabiają właśnie takie duże gary. Pani przewodnik właśnie powiedziała, że tutaj wesela odbywają się na 500 osób, więc oni nie kupują takich garów dużych, tylko je po prostu wypożyczają. I tutaj właśnie one są wytwarzane. Tutaj jest taki plac właśnie, gdzie się bardzo dużo dzieje. Stare, stare jeszcze narzędzia do wyrobu tego wszystkiego. Słychać ten stukot. Praca wre. No powiedzcie, czy to wszystko nie jest piękne? Przed chwilą byliśmy w takiej fabryce, można powiedzieć, produkcji tych kafeleczek, tych różnych stolików. Tam też to wszystko jest ręcznie wykonywane. Będę wrzucać też te krótkie filmiki, żebyście sobie mogli zobaczyć.
Bo nie wszędzie można takie długie filmiki nakręcić, żeby coś mówić, nie przeszkadzać jedni drugim. Ale przynajmniej sobie zobaczycie. Piękna biżuteria sułtanek. I tak się tutaj chodzi, w takich uliczkach właśnie.
شوف بحال دابا السؤال اللي حنا دابا نديروه خاص يكون قريب لك باش يكون.
Wszędzie tutaj bardzo często spotyka się ich króla. Tutaj właśnie na zdjęciach. Jest tutaj bardzo czczony i szanowany, bo dużo robi. Kraj się rozwija, miasteczka się rozwijają. Piękne buciczki, jak miała sułtanka Hürrem. Wyroby ze skóry możecie tutaj też dostać. No taka Medina właśnie, samowystarczalni tutaj są dla siebie. To są ludzie naprawdę bardzo zdolni, oni tutaj nawet zepsute walizki naprawiają, nie wyrzucają niczego. W ogóle trzeba na własne oczy zobaczyć tutaj ten krajobraz, jak się jedzie autokarem. Te kozy pasące się, te owce. No jest też dużo, dużo niestety takich bezdomnych piesków, kotków. Ale kotki są przynajmniej dokarmiane, psy już niekoniecznie. No bo muzułmanie uważają, że pies to jest brudny, brudna ślina, więc oni te psy tutaj przeganiają. Leżą sobie biedne na rondach, byle gdzie tak samotne. O, jakie piękne kaftany. Piękne są te od nich rzeczy.
Nie wiem, na ile mój telefon mi tu pozwoli, kiedy się wyłączy, ale przepiękne są te rzeczy tutaj wszystkie. No, kto oglądał Wspaniałe Stulecie? Ojej, ojejku.
Uwaga, z herbatą idą. Z kawą.
Przepiękne te zdobienia. To jest naprawdę mozolna praca. Tu jest po prostu takie pomieszczenia są, gdzie kiedyś studiowali po prostu młodzież, dzieci już od malutkich, od młodych lat życia. Patrzcie na te piękne zdobienia. Sufity cedrowe. Bardzo tutaj jest popularne było to drzewo. Tutaj, gdzie jesteśmy, to chodzili się studenci modlić. Jak widać, turystów jest dzisiaj tutaj bardzo dużo. W ogóle jest bardzo dużo turystów. Tutaj ta wnęka to jest właśnie dla tego imama, który wchodził, modlił się. I taka akustyka dobra, że ten jego głos się tutaj po prostu rozchodził. No i wszyscy studenci słyszeli modlitwę.
Wszystko widzicie. W Maroku jest o tyle fajnie, że ulica ma skarbiec.
Pomieszczonka dla studentów.
Nawet jak ktoś jest bardzo skromnie żyje, mało zarabia, to nie będzie biegł do domu, bo zje taką zupę
Takie małe. Takie klitki.
i mu się nawet nie opłaca gotować, tak?
Byle tylko się wyspać.
Zupa będzie świeża codziennie. Słuchajcie, myślenie. Marokańczycy przywiązują bardzo dużą wagę do tego, co jedzą, bo zwierzęta w większości nie są dokarmiane żadnymi paszami. To jest taki czysty świat. Oni w domach mają skromnie, ubierają się skromnie.
Tak tu się elektrykę doprowadza.
Nic nie słyszę, a ty? Nie, bo to przerywa. Przerywamy, nie?
Tu kasety. Pamiętacie?
El circuito turístico que la gente que mostrar, enseñar la vida que tenía Fez la época medieval. Sí, mira los vestidos de hombres y mujeres también.
Takie piękne, grube koce. Nie lubię, powiem szczerze, chodzić za przewodnikiem, no ale jest objazdówka, wycieczka, więc trzeba się dostosować.
Kryształ do nosa.
O, jak to pachnie, słuchajcie.
Dobra? Załatwione. Załatwione. Kwalifikacji. Dobra. Ja wszystko spamiętuję. O, tu mam zapachowe, może by mi tu kupił. Gdzie on jest ten Ali? O, bo tu jest, ale...
Poniedziałek.
No właśnie.
Złożyła pani zamówienie i teraz
Złożyłam.
Ale wie pani co, może pani sobie zrobić też olejek bardzo fajny, to się daje kropelkę do gorącej wody. Może być olejek. Lewo, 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 lewo.
No, tam była taka fajna krowa.
Uważajcie, kot leży pod nogami. Gryzie was. Nie, chyba tu.
Tu jest taka pracownia jakby krawiecka.
Proszę Państwa, to jest, zobaczcie, to jest agawa. Liść agawy, dobrze? Teraz zobaczcie, to jest liść agawy. I te takie małe, zobaczcie, one razem z kolorami nawet, żeby tutaj, prawda, to jak się trwa, żeby to było po prostu nie takie ciemne. Zobaczcie, to jest krosno prawdziwe, najprawdziwsze krosno na świecie. Jakbyśmy sami wchodzili Mediną, to słyszymy bardzo czasami czarne spodnie, coś tam wchodzimy, czy to się pięknie tutaj tkane ręcznie.
Closer, madam, you feel it, you touch it.
Oui. Tu peux nous montrer seulement le sisal. Chcę takie właśnie sisalowe. No, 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 no.
This man
Ça c'est pas seulement sisal.
Et bye bye.
Dobra?
Bye bye. Ładnie.
And I switch it like this.
Wiązanie turbana.
Voilà.
Ten złotawy.
Don't fake.
Nauczyłaś się już?
Tak, prawie. Put it here like this.
To mi
Trzeba kupić, trzeba kupić. And then open this. That's like this.
Gazela.
Tak, idziemy teraz gdzieś na kawę. No tak mniej więcej możecie sobie zobaczyć, jak to w tej najstarszej Medinie tutaj wygląda.
Niestety nie udało mi się spotkać osiołka. Czy się widzieliśmy z autokaru, jak szły? No ale tutaj jakoś nie ma takiej potrzeby chyba. Tutaj jest wszystko, słuchajcie, wszystko tu można kupić. Tutaj życie kwitnie. Wszyscy razem. Oni w ogóle lubią spędzać. Wczoraj była niedziela. Wszyscy siedzieli na rondach, na trawnikach, na polach, gdziekolwiek. Pikniki, słuchajcie, stoliczki. Dzieci sobie grają, dorośli siedzą albo robią coś wspólnie razem, jedzą.
To jest ten plac?
Bardzo lubią tutaj spędzać życie właśnie na zewnątrz i razem. Tak jest mała przerwa na kawę, a później idziemy do prawdziwej garbarni. Zobaczymy, jak się garbuje i wyprawia skóry. Dzisiaj dzień pełen atrakcji. Widzieliśmy już, jak się robi te przepiękne ceramiczne naczynia, ozdoby, talerze. Teraz będziemy widzieć, jak się wyprawia skóry. Jesteśmy już troszeczkę zmęczeni. No ale tak to wygląda na wycieczkach objazdowych.
في بيته وعمله وسائر شأنه. ولأن السيرة النبوية مستمعينا ليست فرضا للتاريخ، بل هي منهج حياة. يسعدنا أن نستضيف معنا الأستاذ أحمد أملال، عضو المجلس العلمي.
بغيت تجيب لنا شوية نتحاسب.
Tak, ja już będę kończyć, bo coraz więcej wycieczek tutaj. Mniej więcej pokazałam, jak to tutaj wygląda. Przepięknie, trzeba przyjechać, zobaczyć to na własne oczy. A my idziemy teraz sobie na drobne zakupki.